Goście w ciemnych trykotach. Unia Tarnów, witamy w Suwałkach!
Zacznę już nietypowo. Cieszyliśmy się, że przyjeżdżamy do Suwałk, bo w końcu zagramy mecz piłkarski. No, graliśmy ostatni mecz miesiąc temu i w zasadzie na, na, na trawie, na zielonej trawie. I to był jedyny mecz, jaki rozegraliśmy od stycznia i, i dzisiaj drugi mecz, także cieszyliśmy się, że tu przyjeżdżamy. Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem obiektu, na jakim żeśmy dzisiaj grali. Wspaniała płyta, wspaniały obiekt. No, nie jest to ładna cecha zazdrościć, ale, ale powiem szczerze, że wszyscy chłopcy mówią, że, że no naprawdę, no, zazdroszczą tego, co tu, co tu zastali, co widzieli. Co do meczu, no, wiedzieliśmy, że jedziemy do zespołu, który seryjnie zdobywa punkty, rozpędzony zespół. Cieszyliśmy się, że yy, urywał te punkty naszym rywalom, którzy, z którymi będziemy walczyć o awans. <laughs> Przepraszam, o awans, o, o utrzymanie. No ale obawialiśmy się tego. No, liczyłem, że może trochę się zadowolą ci, ci, ci gospodarze tymi punktami, które, które zdobywali, może podejdą trochę mniej agresywnie do, do tego meczu i, i chyba tak się stało, no bo mieliśmy, yy, rozmawialiśmy tam z zawodnikami, ze sztabem trenerskim z, z Puszczy Niepołomice, no to, to mówili, że, że byli tu, tu pod wrażeniem, jak żeście tu ich, że tak powiem, piłkarsko zgnietli i, i prze, prze, przestrzegali nas przed tym. No ja liczyłem, że może się właśnie już nie będziecie tak bardzo głodni i, i, i jakoś może trochę lżej podejdziecie do tego meczu. No uważam, że pierwsze, pierwsza część i, i, i trochę drugiej byliśmy chyba lepszym zespołem, stworzyliśmy dużo sytuacji bramkowych. Yy, a potem pokomplikowało nam się wszystko po drugiej naszej bramce, jak Łukasz Kazik yy, musiał zejść z boiska i, i nie potrafiliśmy tam na tym środku tego opanować. Mimo żeśmy grali jednego więcej, to, to, to już końcówkę mieliśmy nerwową i, i taka szarpana i, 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 i no cieszę się, że nam się udało to dowieść. No nie wyróżniam nigdy nikogo, ale chciałem dzisiaj wyróżnić dwóch zawodników. Debiutował dzisiaj u nas w zespole szesnastoletni junior młodszy Marcel Tyl, który już na środku i, i, i duże słowo uznania dla niego za ten mecz, zagrał cały mecz, w debiucie cały mecz, młody chłopak i, i również junior drugi Szumlański, który wszedł na ostatnie pół godziny i, i chciałbym ich za to wyróżnić i, i cieszę się, że się tak wkomponowali w tą grę. Dziękuję.
Trenerze, gratuluję. Od wszystkiego tego przegraliśmy po, po wszystkim, nie? Zero walki, zero gry. Tragedia, po prostu nie wiem, z czego to wynikało. Mówiliśmy, że nie wolno zlekceważyć żadnego, żadnego zespołu. Wygraliśmy te trzy mecze, ale to tylko, tylko, tylko tydzień, nie? I już na pewno, na pewno zawodnik, u zawodników w głowach to, że tu damy rady spokojnie, nie? Wychodzimy, aż może wiesz, nie spocimy, wygramy ten mecz.
Jestem zły, no ale takie, takie życie, nie? I zawsze powtarzałem, kiedy tu, tutaj przyszedłem, że w każdym meczu, jak wychodzisz, y, musisz grać tak, żeby nie było, nie było wstydu, nie? Czy grasz w drugiej lidze, czy, czy piątej lidze. Nie możesz tak grać, żeby się śmieli, czy robisz z siebie wstyd, nie? No, tak jak mówię, no ciężko, nie? Jeszcze raz gratuluję, ręki do góry, przegraliśmy po wszystkim komponentom gry, także nie mam tu, wiesz, więcej tu komentować, jak będą mieli pytania. To...
Czy są jakieś pytania?
Pretensje duże do Miljanowicza, no nie wiem, wszedł taki naładowany, dwie akcje szybko czerwoną kartkę. Co się stało z chłopakiem?
No trudno, trudno odpowiedzieć, nie? Ma taki... Sto raz mówisz, no to wszystko z treningu, nie? Łapie, yy, straci piłkę, łapie rękoma. No tak już, no, co ja mogę powiedzieć? Wyszedł chłopak, dwie minuty, czerwona kartka.